I może nie trzymajmy Państwa w niepewności. Witamy w naszym studiu członka zarządu firmy EnergyOn Spółka z o o, pan AdrianKajtek.
Dzień dobry Państwu, witam.
A ja bardzo serdecznie gratuluję wyróżnienia w tegorocznym, w tegorocznej edycji konkursu DobrePraktyki w Dobrych Rękach. Edycja fotowoltaiczna, edycja kongresu P V CON dwa tysiące dwadzieścia cztery. Serdecznie gratuluję wyróżnienia i przekazuję ten skromny upominek.
Dziękuję bardzo.
Panie Adrianie, jeżeli mamy już okazję, to porozmawiajmy o tej inwestycji. Zgłoszona przez Państwa inwestycja to jest inwestycja na budynku wielorodzinnym na spółdzielni mieszkaniowej.
Na wspólnocie mieszkaniowej.
Proszę powiedzieć coś więcej o tej inwestycji, podzielmy się.
Można powiedzieć tak technicznie, to jest instalacja, która została nakierowana na, na maksymalizację bezpieczeństwa tego typu instalacji. W związku z tym jest to instalacja zamontowana na mikrofalownikach, gdzie można powiedzieć, że co do zasady już działania mikrofalowników mamy po stronie D C niskie napięcie na poziomie bezpiecznego napięcia. Instalacja jest wyposażona w panele fotowoltaiczne typu szkło-szkło z klasą niepalności A, jak również wyposażona w konstrukcję typu aero, która też zabezpiecza panele pod kątem, żeby one tam bezpiecznie były osadzone na tym dachu, tam zostały i nie zaskoczyły w żaden sposób po prostu przy dużym wietrze. W związku z tym przede wszystkim bezpieczeństwo, mamy tutaj takie aspekty, <clears throat> to był priorytet dla wspólnoty mieszkaniowej. Mamy też kwestię tego, że instalacja o mocy prawie czterdziestu kilowatów jest w gruncie rzeczy instalacją podłączoną do trzech liczników.
No właśnie, dzielicie Państwo tą instalację na trzy części. Dlaczego?
Dzielimy ją na trzy części, dlatego że w wspólnotach mieszkaniowych, ogólnie w budynkach wielorodzinnych, najczęściej mamy do czynienia z kilkoma licznikami części wspólnych, administracyjnych, na których mamy pobór prądu i zużycie energii, który warto bilansować instalacją fotowoltaiczną. Praktyki rynkowe niestety często idą w trochę błędnym kierunku, ponieważ mamy sytuację, w której na przykład sumuje się to zużycie energii z kilku liczników, ale finalnie wykonuje się jedną instalację fotowoltaiczną z jednym inwerterem podłączonym do, do jednego punktu poboru energii. No i jest to błąd z tego względu, że Czy wiem, wiem też może na, na, na co wpływa to, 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 co wpływa na decyzję. Mhm. Niestety jest, jest to cena, e, która później, no, można powiedzieć, że działa, działa przeciwko inwestorowi, ponieważ jeżeli to zużycie mamy na trzech punktach poboru energii, no to autokonsumpcja, czyli to zużycie własne, występuje niestety tylko na tym jednym liczniku.
No tutaj jednak ta kwestia bezpieczeństwa jest bardzo ważna, dlatego że jest to budynek wielorodzinny, prawda? A tak. Gdzie jest zlokalizowana ta instalacja?
Instalacja jest zlokalizowana w Gdańsku.
A ona już pracuje.
Ona już pracuje i tak e, powiedziałbym nawet e, więcej troszkę, e, ponieważ tutaj zarząd tej wspólnoty wykazał się dużą otwartością i też odwagą. E, w związku z tym, że decyzja o zbudowaniu takiej instalacji e, zapadła jeszcze, można powiedzieć, zanim, zanim e, przepisy zmieniły się i prosument lokatorski wszedł w życie w takiej formie, jak jest dzisiaj. Rozmawialiśmy również o tym, że powiedzmy, gdyby coś się stało po drodze nie tak z tym ustawodawstwem, no to mieliśmy też wariant B dla wspólnoty mieszkaniowej, żeby tą energię wykorzystali w efektywny sposób, ponieważ no, ta instalacja jest przewymiarowana względem tego zapotrzebowania takiego ogólnego z części wspólnych wspólnot mieszkaniowych.
A na jakie potrzeby teraz pokrywa ta, ta instalacja we wspólnocie?
Obecnie jest to zużycie związane z halą garażową, windami, oświetleniem.
Jakie części wspólne?
Takie części wspólne, natomiast z założenia nadwyżka tej energii jest po prostu sprzedawana w charakterze prosumenta lokatorskiego i zaryzykowałem stwierdzenie, że była to jedna z pierwszych wspólnot mieszkaniowych w Polsce, która została prosumentem lokatorskim.
No i właśnie wśród tych wszystkich zgłoszeń to właśnie państwa, państwa referencja wyróżniała się tym, że jest właśnie na, na budynku wielorodzinnym. Dlaczego zgłosiliście Państwo akurat to? Przecież wiemy, że wykonujecie Państwo wiele, wiele innych instalacji. Czy właśnie w tych budynkach wielorodzinnych widzicie Państwo przyszłość, jakiś, jakiś rozwój rynku fotowoltaicznego w Polsce?
Tak, widzimy, widzimy, że jest bardzo dużo w tym segmencie do zrobienia, że budynki wielorodzinne, no, bardzo mały odsetek z nich jest wyposażony w instalację fotowoltaiczną. Jest, kryje się w tym duży potencjał, ponieważ budynki wielorodzinne zlokalizowane są najczęściej w dużych, no, tudzież małych miastach, ale jednak w miejscach, gdzie, gdzie powinno się też tą energię produkować, ponieważ w tych miejscach się jej też dużo konsumuje. W związku z tym uważamy, że jest to lepszy kierunek niż budowanie dużych farm fotowoltaicznych gdzieś pośrodku niczego. A potencjał tych dachów, które są dzisiaj nieużytkowane w żaden sposób, jest duży i to niekoniecznie musi być taki model, powiedzmy, prosumenta lokatorskiego. To może być model wykorzystania tej energii w inny sposób właśnie na własne potrzeby, nie tylko takich części wspólnych, powiedzmy, typowych, ponieważ można tę instalację zawsze rozwinąć jeszcze o inne elementy, na przykład pompy ciepła do grzania ciepłej wody użytkowej, która też jest potrzebna codziennie, tak?
No to nie pozostaje mi nic innego, jak życzyć Państwu kolejnych tak ciekawych i sukcesem zakończonych realizacji. I tym optymistycznym akcentem również mam przyjemność zakończyć tegoroczny kongres fotowoltaiczny P V CON dwa tysiące dwadzieścia cztery. Gratuluję Państwu, dziękuję naszym partnerom i patronom i zapraszam za rok.
P V CON, Kongres Fotowoltaiki i Magazynowania Energii.